Moi drodzy, dzisiaj w wywiadzie mam Macieja Welmana. Maciej Welman, witam Cię serdecznie.
Cześć.
Maciej reprezentuje Flip na Pierwotnym, firmę, która flipuje na pierwotnym, która dostarcza też perełki na pierwotnym, która robi też szkolenia z pierwotnego. A w najbliższym czasie będzie Maciej naszym prelegentem na maratonie, Maraton wiwn. To jest konferencja, już 12. edycja, gdzie na sali gromadzimy między 800 a 1000 osób, ale mamy dzisiaj taką zagwozdkę, bo rynek stoi, z inwestorami ciężko, wszystkie zmotywować ciężko, bo to wiecie, to tak jest, że jak rynek jest na fali, czyli 2021, niskie stopy procentowe, wszystko chodzi, ceny idą do góry, taksówkarze kupują nawet, fryzjerzy kupują mieszkania, to wszyscy na konferencje przyjeżdżają, a teraz jest dosyć ciężko, więc słuchajcie, takich konferencji nie ma, a my jednak robimy, dopniemy, no i oczywiście nie może Was zabraknąć, a Maciej będzie i będzie opowiadał. O czym będziesz, Maciej, opowiadał?
Opowiem o trzech etapach inwestowania w nieruchomości. I w takim dużym skrócie, na początku każdy chce zarabiać. A jeżeli chce zarabiać i chce, żeby to było bezpieczne zarabianie, to pojawia się taka myśl, żeby zarabiać w oparciu o nieruchomości. No i jest ten pierwszy etap takiego zachłyśnięcia się zarabianiem na nieruchomościach, ale potem pojawia się szara rzeczywistość, no bo z jednej strony robimy flipy, inwestujemy, z drugiej strony pracujemy na etacie, czasu w dobie jest coraz mniej, no i na końcu trzeba wybrać kierunek, czy jednak chcemy zostać inwestorem na pełny etat, czy wracamy po prostu na etat.
No właśnie, to o tym będzie na konferencji, a dzisiaj czy to dobry czas na inwestowanie? Jak się inwestuje? Co tam słychać na pierwotnym? Co tam słychać w firmie? Co tam słychać w inwestycjach? Maciej, opowiadaj, czy to dobry czas? Jak to jest według Ciebie? Czy Ty byś dzisiaj inwestował? Czy Ty inwestujesz? Jak to sytuacja u Was?
Umówmy się tak, jak kupują wszyscy, tak jak wspomniałeś, jak był ten taki hype, to była samo nakręcająca się spirala i każdy chciał inwestować, ponieważ wszyscy kupowali, to ja też kupię i będę zarabiał. Dzisiaj, w momencie, kiedy rynek, to nie jest tak, że stanął, bo ja się z tym do końca nie zgadzam, dlatego że odczyt za wrzesień mówi o tym, że zostało sprzedane 3700 mieszkań w 6 największych aglomeracjach w Polsce. Pamiętajcie, że ja te dane to będę mówił zawsze tylko w oparciu o rynek pierwotny, a te wyniki najczęściej są w oparciu o te 6 największych aglomeracji. No tak się podaje statystyki. I to jest wynik, który mieszkania były sprzedawane w 2019 roku, w 2020 roku i wtedy, jak była taka liczba sprzedawanych mieszkań, to bardzo dobrze się pracowało, bardzo dobrze się handlowało, ten popyt do podaży był na stabilnym poziomie.
Prawdą jest, że lipiec i sierpień były słabymi miesiącami, dlatego że spodziewano się, że jakby wrzesień pogłębił ten spadek, to liczba sprzedanych mieszkań spadłaby poniżej 3000. Ale żeby Wam to zobrazować, jak było super ekstra gites, to sprzedawało 6 największych aglomeracji 5700 mieszkań, a jak była recesja po wybuchu wojny w marcu 2,5 roku temu, to sprzedało się 2200. Więc dzisiaj jak mamy we wrześniu 3700, to jesteśmy równo po środku. Czyli nie ma ani hype'u, ani nie ma żadnego dołka. Jesteś po prostu w trendzie średnim, w trendzie bocznym, ale wszyscy przez ostatnie 2 lata zostali nauczeni, że dzisiaj kupuję mieszkanie, za 3 tygodnie wykańczam, za 5 tygodni transakcja jest zrealizowana i idę po kolejnego flipa. Ja działam na rynku pierwotnym 10 lat i od zawsze powtarzaliśmy wszystkim, że czas sprzedaży mieszkania to jest około pół roku. Z czasem, jak prowadziliśmy szkolenie, to mówiliśmy 5 miesięcy, 4 miesiące, bo na feedback był taki, że ten czas się skraca.
Ale ludzie się przyzwyczaili do szybkiego zbytu i teraz jak czekamy 6 miesięcy, to już jest problem.
Oczekują dzisiaj, a to jest normalny czas oczekiwania. Wchodząc z flipa, to powinno się wpisać do Excela 6 miesięcy na sztywno.
Ale widzisz, to ja Ci powiem, że też mam takich inwestorów, którzy mówią, my to chcielibyśmy szybko obrócić, nie? Jak nie masz coś na 2 miesiące.
To jest Forex, albo giełda, albo kryptowaluty. No umówmy się, kupujesz mieszkanie, wykańczasz się 3 tygodnie do 5 tygodni. Tu ci jest stolarz poślizgnie czy coś. Znajdź tego klienta nawet w tydzień i niech on szuka finansowania kredytem hipotecznym 6 tygodni. To i tak jest 3 miesiące najkrócej z najkrócej. Więc te takie czasy, że dzisiaj kupuję, jutro sprzedaję, które były przez chwilę, one nie były dobre dla rynku. Ale inwestorzy, licząc stopy zwrotu, no tak się przyzwyczaili, że dzisiaj jak myślą sobie pół roku, to stwierdzają, że im się nie opłaca. Okej, jeżeli im się nie opłaca, nie ma problemu. Wyjdź z rynku, zastanów się, czy masz ciekawsze alternatywy, bardziej rentowne i tu nikt nikogo nie trzyma na siłę. Ale rynek nieruchomości to są stabilne zyski w oparciu o bezpieczne produkty, o bezpieczne aktywo. No i moim zdaniem się rynek wraca do normalności dla fliperów, ale jest doskonałym dzisiaj timing, doskonały timing, żeby kupować mieszkania.
3 powody, takie najważniejsze, dlaczego uważasz, że to jest doskonały timing.
Ja handluję i obracam nieruchomościami na rynku pierwotnym 10 lat. Tych fluktuacji było sporo. COVID, wybuch wojny, potem pan prezes podniósł rekomendację plus 5%, co całkowicie wykosiło klienta kredytowego z rynku. Teraz mamy kolejną burzę, że się tak wyrażę, ponieważ Wszyscy czekali na ten kredyt na zero, tego kredytu nie ma, klienci się wstrzymali z tego tytułu, są te perturbacje, nazwijmy to, odchylenia od tego, co było w zeszłym roku, ale ja w Warszawie, jak nabywałem mieszkanie przez ostatnie 5 lat, to system płatności już w zeszłym roku zaczynał przechodzić na 30-70. Co to jest 30-70? To wytłumaczę. Wpłacasz deweloperowi 30% wartości na etapie dziury w ziemi, a pozostałą kwotę 70% wartości na zakończenie inwestycji. Wszyscy to znają pod systemem 10-90 i dzisiaj ten system wrócił, ponieważ deweloperzy mają bardzo wyśrubowane oczekiwania swoich inwestorów, jak to są deweloperzy akcyjni i muszą wykazać się sprzedażą, tak? Są porozpoczynane budowy. Ten klient przez to, że się wstrzymał przez te 8 miesięcy, spowodował to, co wszędzie w sprzedaży, że jesteś tak dobry jak twój ostatni miesiąc, więc jeżeli dzisiaj mogę kupić w Warszawie mieszkanie w systemie 10-90, czyli daję 100 tysięcy złotych i dogaduję się z deweloperem, że milion, czy tam w tym przypadku 900 tysięcy złotych, transakcja warta milion, dam mu za 2 lata, to wystarczy policzyć koszt pieniądza w czasie, przyjmijmy 9%, to jest 80 tysięcy rocznie, sama nieoprocentowana pożyczka od dewelopera to jest 160 tysięcy od takiej wartości. No i teraz ja, będąc inwestorem, dostając nieoprocentowany kredyt, nikt mnie nie pyta, czy ja mam zdolność kredytową, na 900 tysięcy złotych, to uważam, że jest tu przestrzeń do zrealizowania zysku. No to jest dźwignia, mówiąc krótko, 10 do 1. Tego nie było przez ostatnie 5 lat. Mówię tu teraz konkretnie o Warszawie, no bo w innych miastach była taka możliwość. Trend zmieni się, tak jak powiedziałem, 5 razy już w ciągu ostatnich 10 lat, więc pewnie za rok będzie z powrotem. Taksówkarz, tak jak powiedziałeś, barman, kelner będą inwestować i znowu będzie deficyt produktu na rynku, a ten, kto dzisiaj wejdzie, no to będzie miał lewar 10 do 1. No nie da rady zainwestować mniej niż 60 tysięcy, żeby obracać nieruchomościami, a możesz mieć prawa i obowiązki do nieruchomości na warszawskiej Białołęce. No więc wystarczy dodać 2 do 2, wyjść trochę poza schemat, no bo kupujemy wszyscy, to zarabiamy tak jak wszyscy, ale trzeba postawić się w sytuacji tych nabywców, którzy mają wątpliwości i tak dalej, podjąć tą odważną dzisiaj decyzję, zainwestować własny kapitał, a odciąć kupon za, nie wiem, 16, 18, 20 miesięcy. Bo to się zmieni. Myślę, że po nowym roku system 10-90 będzie co najmniej trudno dostępny. W takim dużym skrócie oczywiście.
Tak, u nas my mamy 40-60, ale odbiór kluczy jest na już i 60% odroczony o rok, więc to jest też super sprawa, bo tu my rozmawiamy o trochę takim systemie, gdzie wpłacasz, to się buduje, czekasz i w tym czasie znajdujesz klienta. U nas jest inna sprawa, bo już jest wybudowane, ryzyko jest mniejsze, klucze dostajesz już, 40% wpłacasz, 40 czy jakieś tam 200-300 tysięcy, jak masz. I też możesz przyjąć nieruchomość i szukamy klienta przez rok. Zarobek powinien być w okolicach 50 tysięcy. No fajna stopa zwrotu, są to super systemy i dzisiaj ja się zgodzę też, że to właśnie rynek daje nam tę promocję, że możemy z tego skorzystać i dzisiaj kupować. Tak jak mówię, w 2021, kiedy była górka, wszyscy się bili i wchodzili. Dzisiaj mamy dołek, czyli jest cisza i nikogo nie ma, nikt nie chce kupować, chociaż rynek chce sprzedawać, czyli moim zdaniem powinniśmy do portfela wrzucać dobre nieruchomości i czekać na żniwa.
No dokładnie tak, no bo zakładając, że ten trend jest zmienny, bo jest, jakbyśmy sobie to pewnie wyszłaby nam jakaś sinusoida, którą można byłoby narysować na kartce papieru, no to to jest stare powiedzenie, że trzeba kupować w momencie, kiedy wszyscy robią krok w bok z rynku, krok do tyłu, krok w bok, jakkolwiek wstrzymują się. I ja jestem świadomy tego, że dzisiaj bardzo dużo transakcji zakupowych jest wstrzymanych dlatego, że ci inwestorzy nie wyprzedali swoich produktów. Ale warto się zastanowić, czy produkt mam dobrze wyceniony, czy jakość tego, co chcę dostarczać klientowi, jest adekwatna do tego, co oferuje rynek. Więc wiecie, to, że kiedyś coś się wszystko sprzedawało, bo ktoś zrobił mieszkanie, aby było, to klienci, kiedy w tym momencie mogą przebierać ofertami, to czy ten produkt jest adekwatny do ceny, którą my oferujemy. Może warto to zweryfikować, może za słabo wykończyliśmy mieszkanie, tak? Może za dobrze wykończyliśmy mieszkanie w stosunku do inwestycji, w której się znajduje to mieszkanie i ta cena jest w ogóle oderwana od rzeczywistości. Nieważne, czy rynek będzie taki, czy się zmieni, to i tak tego przez najbliższy rok nie sprzedasz, bo źle się nie zrobiłeś dobrze badania rynku, nie odrobiłeś lekcji. Także tych przyczyn, gdzie te mieszkania się zatrzymują na różnych etapach, jest bardzo wiele. Czyli trzeba dwa razy więcej pracy wykonać, żeby dobrze wycenić produkt, no i dostarczyć go w odpowiedniej jakości, żeby też nie przesadzić, żeby to nie mogą być złote klamki w mieszkaniu na Białołęce, gdzie nawet autobus nie dochodzi.
Ja powiem tak, że luty, sierpień u nas to był tragiczny. Teraz ja mam 93 inwestycje w trakcie, fliperskie. I w samym wrześniu mieliśmy 3 rezerwacje, czyli umowa rezerwacyjna, umowa przedwstępna, potem oni szukają kredytu, no to tam ze 2 miesiące zejdzie, ale dzisiaj też dostałem telefon. To w ogóle taki absurd, my mieliśmy w Poznaniu na Bułgarskiej 22 mieszkania, wcześniej 11 puściliśmy cesją, czyli właśnie sprzedaliśmy, zanim wykupiliśmy. 11 zostało do remontu, kończymy je remontować. Dzisiaj dzwoni Grzegorz, który jest inwestorem, mówi: sprzedałem, znaczy sam sobie sprzedał, bo on zadzwonił 3 dni temu, tam homestaging już był gotowy, mówi tylko proszę was, bo będzie prezentacja, mam klientkę, znajomą, tylko muszą być ładne sztućce, nie?
Teraz uwaga, ty co powiedziałeś, niektóre mieszkania za dobrze zrobione, niektóre za słabo zrobione, a niektóre muszą mieć jakieś elementy, które sprawiają, że klient jak przychodzi, tam chodziło o sztućce. Więc mój zespół, kurczę, mówi, jakie te sztućce powinny być?
Doinwestował w sztućce. <laughs>
No dobra, te sztućce mają zostać, czy nie? Moja żona mówi, to kupmy takie zarąbiste sztućce, zostaną u nas, potem je zabierzemy. No pojechała, wybrała jakieś piękne sztućce, wsadziliśmy tam. Dzisiaj klient mówi, sprzedane, nie? 13, mniej więcej 200 za metr, to nie jest taka cena jeszcze, która by mnie satysfakcjonowała, bo 13 400 byłoby super, no ale 13 200 wcale nie jest słabo, czy 63-metrowe mieszkanie, więc tak, żeby była jasność, Poznań Grunwald, więc dosyć fajna cena.
No to dzisiaj taka cena transakcyjna przy takim metrażu między 50 a 70 metrów, przy takiej, żeby sfinalizować tą transakcję i dopiąć sprzedaż.
Natomiast uwaga, tu dzisiaj skomentuję bardzo ciekawą rzecz, bo w poniedziałek tydzień temu miałem webinar. No i na takie webinary przychodzą już reporterzy, podpatrują, redaktorzy tam z różnych dużych mediów, czyli tam, nie wiem, Business Insider, czy Wyborcza, taka Gazeta.pl. No i bach, wyłapali to, co ja nie wiem, czy błąd, wyłapali.
Błąd, tak? <laughs>
Orzechowski ma 100 mieszkań. Powiedział, że to czasy teraz kupowania tych mieszkań, bo wszystko stoi, ale jak tylko rząd podniesie stopy procentowe albo wprowadzi kredyt zero, to zaczną się żniwa i Orzechowski wtedy popodnosi ceny i będzie kosił.
Jak obniży procent stopy procentowe.
Jak obniży stopy procentowe, tak, przepraszam.
Tak.
I będzie kosił. I to gdzieś wrzucili na Xa, potem podłapał właśnie jakiś tam portal jeszcze, potem Gazeta.pl, no można wyszukać. Gazeta.pl, Orzechowski, ostatnie komentarze, to wyszukajcie. Bo patrzcie, co można z tego zrobić, nie? Orzechowski, jak niedobry człowiek, po prostu teraz będzie żerował. Nie! Ja teraz idę i pomagam deweloperom i pomagam tym, którzy nie mogą sprzedać. Oni by mnie w rękę pocałowali, gdybym tylko sprzedał. Ja nie idę tam z pistoletem przy głowie i mówię sprzedaj, bo jak nie, to cię zarżnę. Jest po prostu normalna rozmowa. Ja zazwyczaj jak idę negocjować, to po drugiej stronie mam poważnego gościa, tak jak tego, co tutaj widzicie, tak? Przypatrzcie się mu. Ma aparycję, dobrze ubrany, widać, że ma pieniądz, widać, że jest poważny, widać, że jest doświadczony, że jest negocjatorem, nie jest upośledzony. Spójrzcie, Welman nie jest upośledzony.
<laughs> Dziękuję. <laughs>
<laughs> I ja mam po drugiej stronie takich przeciwników. I ja mu mówię, ja mam kapitał, moi inwestorzy mają kapitał, możemy przejąć 5, 10 mieszkań, ale cena musi być taka, jaką my zaproponujemy, bo my szacujemy, że dorzucimy sobie pewien zysk, potem wystawiamy za cenę rynkową i sprzedając coś tam zarobimy. My ponosimy ryzyko w czasie. My być może będziemy rok sprzedawać albo dwa. Przecież zobaczcie, co się dzieje w Izraelu i w Libanie.
A niech tam walnie jakaś bomba, to myślicie, że tu rynek się ruszy? W żadnym razie, ja zamrożę pieniądze może na 5 lat. To jest ryzyko po naszej stronie, to tylko fajnie redaktorom mówić, że inwestorzy są źli.
Bo oni nie inwestują swojego kapitału i teraz jak się rynek za pół roku zmieni i tak jak mówisz, odetniesz kupon od wykonanej pracy, no to każdy z nich przyjdzie do domu i trzeba było kupować. <laughs> Tak, analiza wsteczna jest zawsze skuteczna. No ale jeżeli oni są tacy pewni, że ty zarobisz pieniądze, to trzeba by było zadać im pytanie, ilu z was, weźmy 50 redaktorów, jakichś tam randomowych, którzy napisali jakikolwiek artykuł o fliperach, inwestorach, którzy są źli, czy oni podjęliby takie ryzyko? Tak? No bo z jednej strony dobrze jest mówić, on zarobił tyle, ten zarobił tyle, ale tak jak nikt nie bierze tego pod uwagę, ile pracy wykonałeś, ile spotkań z deweloperami, że masz koszt kapitału, że ktoś to musiał wykończyć, że ktoś musiał wykonać pracę nad tym. No jeżeli zrealizował 10 elementów składowych i potem zarobił na tym X, 2x, 5x, no to tylko brawa dla takiej osoby, no ale to ktoś musiał ponieść to ryzyko, tak jak mówisz, jakbyś kupił i przez 2 lata nie sprzedał, to każdy by ci powiedział, za 2 lata trzeba było nie kupować. No ale tego nikt nie ma, nie mamy tu kryształowej kuli, nie wiemy, co będzie za 2 lata. Możemy bazować na naszej wiedzy, na doświadczeniu, na tym, jak się zachowuje rynek i decyzja należy do każdego z Was, czy z nas. Czy to jest dobry czas na inwestowanie, czy poczekam i będę kupował, jak będą wszyscy kupować. Wtedy jest bezpieczniej, nie ulega to wątpliwości, ale nie ma opcji, żeby wygenerować takie same zyski, mając mieszkanie w systemie 50 na 50, a 10-90. No bo dźwignia 10 do 1, a 2 do 1 z automatu powoduje, że te twoje zyski spadną.
No tak.
Więc każdy indywidualnie tak naprawdę ocenia, kiedy jest dobry czas dla niego na wejście, ale jak kupują wszyscy, tak jak powiedzieliśmy tu już dzisiaj dwukrotnie, to będziemy zarabiać tak jak wszyscy. Jak chcecie wyjść poza schemat, to musicie zrobić coś więcej, no i tak naprawdę przeanalizować sytuację gospodarczą i podjąć tą decyzję.
Ale spójrzcie na wskaźniki PMI, spójrzcie na PKB, które jest szacowane, dynamikę PKB, potem mamy bezrobocie. Te wskaźniki wszystkie są mocne, one nie wskazują, że Polska leci w dół, że leci tam gdzieś na dno. Oczywiście fajnie, jakby te stopy procentowe były niższe, to w ogóle cała gospodarka by się rozruszała, to nie tylko budowlanka. I jakby tutaj, gdy rząd debatował nad tym, czy wprowadzać kredyt zero, czy nie, to były wypowiedzi takie, że trzeba uważać, bo ten program może znowu sprawić, że ceny polecą w górę. To nie jest tak, że rząd wprowadzi, a ja sobie podniosę. To rynek sam jakby się reguluje. To jest makroekonomia. I tutaj nie ma dziwów. No po to inwestujemy, po to odwracamy w czasie zyski, po to pomagamy, bo dzisiaj deweloperzy dzwonią, pomóżcie nam. Weźcie od nas pakiet. Mamy zastój, musimy się wykazać przed bankiem, musimy pokazać, że jest dynamika sprzedaży, musimy wyprzedać ostatnio. Teraz mieliśmy fajną transakcję w Łodzi, blisko Tuwima, to nie będę wskazywał dewelopera, bo później znowu są jakieś głupie komentarze, który dzwoni, mówi, oddaliśmy 200 mieszkań do użytku, zostało nam 7 ostatnich, nie opłaca nam się biura trzymać, jest to samo centrum, ceny są po 11 tysięcy za metr, w promocji niektórzy robią po 9, a oni mówią 7500 bierzcie, tylko trzeba wziąć 7 mieszkań. No to ja nie wezmę tego?
Mieszkanie jest warte tyle, ile ktoś za to zapłaci. I teraz ty kupiłeś to mieszkanie za 7500 i jutro ta cena się może okazać rewelacyjna, albo może się okazać za wysoka.
Może.
Więc i tak jest ryzyko inwestycyjne, ale za rok.
Chociaż może nie przy tym poziomie, no 7500 zł to już...
Tak, ale gdyby wybuchła ta bomba, o której powiedziałeś, no to by to było, mówimy ekstremalnie, ale za rok, kiedy ten rynek wróci do takich poziomów, na których był, to każdy powie, no tak, to każdy wiedział, że to jest dobra cena.
No tak, no tak. Tak, tak, no właśnie.
<laughs> Jakby wiesz, o co mi chodzi, że za rok każdy powie, że no super, trzeba było brać, jakbym wiedział, to bym wziął, tak? Ale żeby podjąć tą decyzję tu i teraz, żeby kupić 7 mieszkań po 7,5, no to znowu trzeba włożyć 7 razy, no to trzeba jakąś tam trójkę znowu położyć. Trzeba pozyskać ten kapitał, liczyć się z tym, że będziemy to sprzedawać 6, 7, 8 miesięcy, bo nie wiem, jakie metraże są tych lokali, i potem na końcu zrealizować zysk. Tak? I w momencie, kiedy będzie ta analiza na zysku, no to tak, to warto. <laughs>
Przedostatnie pytanie, kiedy będzie lepiej? Kiedy będzie ruch? Bo lepiej to jest ruch. Ruch to możemy handlować, możemy sprzedać, pójść coś kupić, sprzedać taniej.
Znaczy ja myślę, że na tle czerwca, lipca i sierpnia, mówię teraz o tych wynikach, to wróciliśmy teraz do tych dobrych wyników, czyli mamy tendencję wzrostową. Jest 3700, ja myślę, że rynek będzie się utrzymywał między 3700 a 4200, czyli naprawdę będziemy na bardzo dobrych poziomach, tylko to nie było, słuchajcie, w mojej ocenie ta sytuacja, która miała miejsce, jej winą jest tylko i wyłącznie to, że cały nasz naród 8 miesięcy wstrzymał się z zakupem mieszkań, bo czekał na kredyt na zero, kredyt na start, jak zwał, tak zwał. Gdyby rząd wyszedł w styczniu i powiedział, nie będzie tego kredytu, będzie za półtora roku, to w ogóle by to nie miało miejsca. Zobaczcie, jeżeli nie macie wiedzy, to zweryfikujcie u swoich znajomych inwestorów, jak poszedł komunikat, że nie ma pieniędzy w budżecie na przyszły rok na dofinansowanie kredytu, teraz w ogóle te środki poszły już na popowodziowe tam tą całą sytuację, to nagle klienci wrócili na ulicę. Oni doszli do wniosku, nie ma na co czekać. 9 miesięcy już mieszkamy u rodziców na mieszkaniu, no w końcu wypada się przeprowadzić. Jak się komuś urodziło dziecko, a mieszka na kawalerce, to pół roku, rok mógł poczekać, no bo czekał na ten kredyt, bo liczył na to, że dostanie. Jak dostał komunikat, że tego kredytu na pewno nie będzie, to ten ruch, on wrócił na ulicę. Potwierdzają to statystyki, można wziąć, zobaczyć statystyki na Otodomie, JLL-a, analizy dla PZFD, które są ogólnodostępne i zobaczycie, że od momentu tego komunikatu, tam to był chyba 23 sierpień, ci klienci nagle się pojawili na rynku. I dzisiaj to wraca do normalnych poziomów, czyli kupujemy mieszkanie, sprzedajemy, trwa to pół roku i Jakby następnym bodźcem, czyli kolejnym krokiem do tego, żeby wzmocnić rynek, no to będzie ten kredyt na zero, ale czy on będzie, czy nie, to w ogóle się w tej kwestii nie zabieram głosu, bo nie mam wiedzy i nawet nie mam czasu tego analizować, lub obniżka stóp procentowych. 0,25, 0,5 spowoduje, że rynek z powrotem będzie na tej fali mocno wznoszącej.
Tylko nadmienię, że widzimy się 13 października w Warszawie. Mamy spotkanie biznesowe, takie regionalne. 13 października o 18 będą Albrecht Orzechowski i Welman. Pogadamy sobie, każdy da 30-minutową prelekcję, potem krótka debata, networking, kontakty, wymiana doświadczeń. Warto być. W sklepie Rentiera mamy wejściówki, rezerwujcie, będzie ponad setka osób, więc super spotkanie w Warszawie. U Ciebie co w najbliższym czasie?
No, ja to mam przyjemność wystąpić na maratonie, o którym wspomniałeś.
No tak, maraton.
20-minutowa prelekcja. Będziemy tam również dostępni, będziemy mieli stoisko, więc jak ktoś indywidualnie chciałby podejść i powiedzieć, że nie masz racji, to chętnie się z kimś wdam w dyskusję, bo wiadomo, że jak jest prelekcja na 1000 osób, to nie mamy możliwości wysłuchania osób.
Super. 10 listopada, a 9 mamy networking, to taki mały dla 200 osób, a 10 mamy konferencję cały dzień, masa fajnych prelegentów i flip na pierwotnym, czyli Maciej też będzie występował, bo akurat Patryk będzie gdzie indziej.
Tak, a jakby ktoś chciał wejść do nas na szkolenie, to wbija na flip na pierwotnym. Nawet nie pamiętam teraz dat, ale jak ktoś będzie chciał, to sobie sprawdzi.
Dobra, flip na pierwotnym.
<laughs>
Tak, u nas też stacjonarne teraz jest w październiku, potem w grudniu. To tyle i ostatnie pytanie, dlaczego warto być na maratonie, bo ty chyba byłeś na wszystkich 12 edycjach, nie pamiętam.
Wydaje mi się, że na 10.
Na 10.
<laughs> Tak.
Nieźle.
No wiesz co, ja to mam taką, akurat dzisiaj jestem w tej komfortowej sytuacji, że bardzo dużo osób do mnie podchodzi, wymienić się doświadczeniami, bardzo dużo ludzi w najmie siedzi i przekonuje nas, że te strategie, które my mamy, doskonale można ubrać w najem. Ja się z tym zgadzam, bo produkty, które nabywamy u deweloperów po takich cenach, dają zdecydowanie wyższe stopy zwrotu. Bardzo dużo osób pokazuje, że rewitalizacja kamienicy, na przykład z wtórnego na pierwotny, też daje niebotyczne zyski. Ja bardzo chętnie poznam te wszystkie opinie, ale prawda jest taka, że doba ma tylko 24 godziny. My się wyspecjalizowaliśmy w takim bardzo wąskim gardle typu flipu na pierwotnym, ale poznanie innych koncepcji, jak ludzie zarabiają w oparciu o nieruchomości, a ich jest tyle, no jest fajne, ciekawe, bo fajnie dowiedzieć się, jakie inne osoby mają spojrzenie de facto na ten sam biznes, siedzą w tym samym miejscu, bo w nieruchomościach, a czerpią zyski, realizują się w tej robocie na całkowicie innych płaszczyznach, o których nawet my sobie nie zdajemy sprawy.
No właśnie, więc kontakty, informacje, przede wszystkim networking, dobra zabawa, można usiąść wspólnie, napić się jakiegoś dobrego soku albo nie soku, więc zapraszamy, bo to zazwyczaj siedzi się do wieczora i załatwia się dobre kontakty.
Albo wody.
Bądźcie z nami też, sklep Rentiera, rezerwuj bilety, subskrybuj kanał, Zaznacz dzwoneczek, będziemy Cię informować o podobnych materiałach. Zapraszam też na kanał YouTube Flip na Pierwotnym. Pozdrawiamy serdecznie i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.